Mam pomysł, żeby wszystko było widać. O, i teraz idealnie jest. Czemu ty szepczesz? No co, i tak będziemy za chwilę gadać w grze. Henio.
No okej.
Ostatnia gra, musicie kończyć, bo zaraz angielski masz. Tomek, słyszysz? Dobra. Ale jedzie na trening zaraz.
Ojej, oj, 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 oj. Mało.
Ile ludzi. Dobra, będę szybciej od jednego. No a dobra, on nie leci.
Albo ode mnie. <laughs>
<laughs> Dobra. Chodź.
Dobra, ja nie doląduję, muszę.
Nie dolecisz, kurde. Czego ja...
Dobra, roztrzyma.
O, kurde, myślałem, że to skrzynia legendarna. A to zwykła.
No wejdź tu. O, fajne. Ty, ile leczenia. Nie wiedziałem, że takie coś istnieje na tym świecie. Bo na tym świecie są tylko słabe rzeczy. Ale tak to fajne. No, dawaj to. Ktoś leci jeszcze. Ty, ja kogoś zabiję w locie. No GG, nie, jednak ani jednego strzału do mnie nie dostał. Dobra, lecę na niego.
Błagam, żeby ktoś tu był, bo ja chcę... No, to zasłania całą delokalizację, coś tam, coś tam.
Ja nie mam pompy.
Zasłania mi całą tą.
O kurde, ten typ ma minigana.
To co? Nie wierzę.
Dead, zabiłem typa z miniganem!
No nie! Nie wierzę w to. Dlaczego to musi tutaj być? No nie wierzę.
A ty, gdzie ty wylądowałeś?
Okej.
Co ty?
No takim...
What the hell? Zobacz, zabiłem tym typa z tym. XD.
Ten... O Jezu, gdzie ja wylądowałem, tylko nie na tym lądowisku. Co tu się respi? A!
Robaki chyba, nie?
No nie, no błagam.
Czemu ty w ogóle poleciałeś 2000 metrów ode mnie?
Przepraszam. No nie, no nie, no jakiś baran do mnie strzela.
Baran? To go zbaranieje za chwilę. Dobra, ja nie mam AR-ki, ale mam coś fajnego, czego oni nie mają.
Uhuhu, fajne chyba. Dobra.
Idę im zryć beret.
Mam mocną pompę.
Idę im zrobić tak zwaną emeryturę.
Dobra, uciekam stąd, uciekam stąd. To jest, zaczyna się robić niebezpiecznie.
Ja idę im zrobić tak zwaną emeryturę.
No nie, no goni mnie ten mały zgredek.
Gdzie on jest?
Dobra, zginął.
Dole?
Ash.
I don't know. A nie! <gasps> Trzech typów u mnie jest. Oczy skręcę, wkręcę i wykręcę. Tutaj jesteście, panowie?
No nie, ktoś ma medalion chyba.
Gdzie oni są? Typie, ty...
Lecę do ciebie.
Ale po co? Jak oni są przecież nie kumaci. O kurde, żartowałem.
Ale ja lecę.
Dead. Dobra, bierz to, bierz to, bierz to, bierz to. Dobra, dobra, jest git, jest git, jest git. Czemu to jest takie... O, to jest typ! Co ty? Ej, ej, no zabrałeś mi ten szmat.
Nie, nie zabrałem ci nic.
Na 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 na. Di bi di bom, bi bi bim bom, bi bi bim bom bom bim. Bi bi bim bom, bi bi bim bom, bi bi bim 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 bim. Bi bi bim bom, bi bi bim bom, bi bi bom, bi bi bom, bi bi bim bom, bi bi bom, bom, bi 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 bom.
Aha. Ej, ja mam dobre bronie w sumie chyba.
Gdyby ta gra... Chyba ta. Mogliśmy zrobić streama. Mogliśmy zrobić live'a. No, no.
Jak jedna gra.
Co? Jedna gra. Ale może mogliśmy ciągle robić. Na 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 no no i pa para pa para pu pu rum pu pum pum ram pa para pa para ra pa para.
Nie, gdzie ty poleciałeś? No nie, mam jakiegoś tego z Gretką małego.
Nie wiem. Ra pa para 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 pa para.
Ej, ty wyrzuciłeś się. Czym, jak, gdzie to jest? Gdzie jest ta trampolina?
Co jest? Czemu ja tam zbudowałem? Oha. Dyskryminacja to jest. Dyskryminacja. Przez błąd Epic straciłem 20 matsów. Przecież to jest przecież dyskryminacja, ty. Już nigdy nie zagram w tę grę, pozdrawiam. Piu, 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 piu.
Ej, szybko, dolecę, dolecę. Ej, ktoś się rebotuje.
Właśnie widzę. I też...
A tutaj, dobra, jadę na nich.
Ja też chciałbym, tylko nie mogę.
Tutaj oni, aura. Stał.
Nie zgiń, proszę cię.
Spokojnie.
Dobra, idę ci pomóc.
Dobra, nie spokojnie, dobra.
A drugi idzie.
Jeden dead. Jeden.
Gdzie on jest? Tu jest.
A tutaj.
Dead.
Dobra. Drużyna Essa.
Chciałem cię po prostu uratować. Masz apteczkę.
Ja sobie wybiję bigi zaraz.
Masz tu apteczkę.
Dobra, już biorę.
A daj jednego. Biga.
Dobra, już to weź sobie trzy.
Nie!
Wiem, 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 jakby...
<laughs> Ej, ale ja dziwnie wyglądam na twojej kamerze. Piu, piu, piu.
Ej, mogę tego wypić?
No, a czemu nie? No oczywiście, że możesz.
Mogę, te bigi tutaj są.
No. Pa, pa, para, pa, pa, para, pa, para.
Mam fajną broń na daleko ogólnie.
No.
No ale no taką średnią w sumie.
Ty, ale ten typ ma dobry item. O kurde, on miał snajpę. Chcesz minigana?
O, snajperka.
Masz...
<gasps> Minigana mi dasz?
No dam ci.
No serio? Dziękuję ci bardzo.
Ale co ty mi będziesz tutaj teraz na...
Ale lagi są.
No mnie nie akurat, ale... O, faktycznie jednak teraz nie zaprzeczam.
Chodź tym autem. Ja tego typa autem znalazłem, nie?
No.
No kur...
O, ma szczęście. Dobra, ja walę tych typów w locie. Dobra, ale gówno dostał, nic nie dostał. Tam jest jeden.
Prawie.
Strzelają?
No, o kurde, ale ma aj mama! No kurde!
Gdzie?
Ej, on ma aimbota!
Widzę go, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go. Dam mu za 200.
On ma aimbota autentycznie.
Dam mu za 200, dam mu za 200. Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Wyjdź! Nie ma go jednak, nie widzę go. Nie wiem, czy my chcemy na niego iść, Stefan.
Ja nie.
Czemu budujesz? Dobra, lecę na niego.
Chodź stąd, bo tutaj są...
Widzę go. Albo nie. Nie widzę go. Nie zginiesz.
Ale fart, prawie nie trafiłem w to.
Dobra, ja stąd idę, bo ten typ się boi z nami grać.
Ej, mam pomysł.
Pipka tak zwana.
Ej, podjadę go.
Niezły pomysł. Zginiesz. Co jest? A no tak, bo ty miałeś tego, dobra, nieważne, nic nie mówiłem. Ja lecę do strefy ogólnie.
Henio!
No!
Henio! Henio!
Tata no!
Musicie kończyć.
Ojeju no! Zepsuł wszystko. Całe no. A, wytniemy! Właśnie możemy wyciąć. A nie, ktoś strzela.
Da się tak?
No oczywiście.
Myślałem, że się tak nie da. Ja nie. Ja ogólnie mam kanał na Forgolu, więc możecie mnie zasubskrybować.
Wyciąć się nie...
O, typy. W sumie na razie typ.
Jak się nazywasz?
Elo.
Powiedz, jak się nazywasz.
Nazywam się Drogba 20. Pikak sobie typa. No chodź tu. Chodź tu. Dobra, on jest takim upokorzeniem dla naszej przyszłości. Dedaj no. Jeden. Tu jest jeszcze gdzieś drugi.
Dobrze.
Trzeci. 30, 50 dostał. 103. Dead.
Wziąłem jakieś kupę.
Jeszcze jeden.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
O, mamy epicką broń.
On ucieka! A nie, to nie ten, to inny. Puu, puu. Człowiek, poddaj się. Ty już nie masz co już w tym żywocie.
O kurde.
Ha, ze snajpy. Dobrze. Ja nie mogę tego.
Prawie mnie zabił. No coś tu lata nade mną. Jakiś...
Helikopter.
Dobra, walę w niego. Dawaj, walimy, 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 walimy. Dostał 300. Dostał 400. O kurde, on we mnie teraz. No i GG. To ty lecisz? Nie, to nie. To nie ty lecisz.
Ło!
Kliks.
No nie! Ale mnie ten.
O, GG.
Dawaj.
Nie ma szans. No nie ma szans.
3 HP, kurde.